Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy odcineczek z Minecrafta, pierwszy odcinek na wypasionej dolinie. Zaraz wam pokażę tutaj mój domek i lecimy do Netheru polować na ghasta. Już wam tutaj pokazuję mój domek. Kto był na streamie, to widział. Mam też konia, może pierwszy zacznijmy sobie od niego. Mam tutaj konia, który się nazywa Byniu, bo mi się taka nazwa spodobała, to sobie dałem taką. I zapraszam was na streamy, bo będą oczywiście też streamy. Tutaj zbudowałem sobie golemy, więc no te osoby, co były na live, to i tak nie widziały, że miałem golemy, bo je zbudowałem niedawno. I od tego momentu nie było live'a. Dobra, mamy tylko pieczonego tego kurczaczka. Schodzimy na dół, kolejny golem. Enchant już jest na max levela. Automatyczna łowiarka. I tutaj mam wszystkie moje rzeczy. Więc może najpierw zróbmy sobie kuszę. Tutaj mam czaszkę witherowego szkieleta, jestem jedyny tutaj na serwerze, który ją ma. No i dobra, wezmę rybki. Żelazo jedno. Zaczep na linkę jest potrzebny. O. I patyki mogę sobie zrobić. Okej, czy teraz mogę zrobić kuszę? I jak się ją robi? Bo wiem, że trzeba mieć zaczep na linkę. Kusza. Nić jeszcze, okej, nić. Nić, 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 nić i mam też bardzo dużo. Weźmy sobie dwie. I teraz chcę kuszę zrobić. Jest tutaj kusza. Zróbmy sobie kuszę, ok. Deski sobie odłóżmy, patyki, buraki, ale to nie tu. O. To odłóżmy, to odłóżmy. Wiadro. Dobra, odłożę resztę rzeczy tutaj. Czyli to, to, to. No i reszta mi jest dla mnie w sumie mało ważna, bo mam już zniszczone te rzeczy. Strzał weźmy sobie tak z 20 coś. Niech będzie. Okej, niech będzie 30 równe. Tak strzały się łatwo farmi i będziemy polować na łzę ghasta, ale jeszcze zanim to zrobimy, a w sumie nie jest potrzebny lapis, bo w kowadle się to robi, to zenchantujemy sobie kuszę, bo wyłowiłem tutaj książeczkę przeszycie 3, a ona jest spoko na kuszę. Koszt zaklęcia tylko 3 levele, to easy. Okej, mam nadzieję, że teraz kusza moja będzie już o wiele lepsza. A my już lecimy do Netheru. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta.
Tu jest kolejny mój golem. Praktycznie nie ma golema, który nie jest mój, chyba nikt nie zrobił jeszcze. Mam chyba z 7 golemów, więc jak wiecie, mam dużo żelaza, zresztą widzieliście, że mam jeszcze sporo. Okej. Jesteśmy już w Netherze. Kubox wbił na serwa. Okej. Teraz musimy znaleźć jakiegoś ghasta. Co tam było? Aha. Myślałem, że to jest Blaze, a to zwykły pigman. Więc ja bym sobie gdzieś tu pobiegał, poszukał ghasta. I bardzo mi jest potrzebna łza ghasta, ponieważ mamy border na mapie, a border niedługo zostanie zdjęty z tej mapki. Wtedy będzie mógł wychodzić poza border. Lecz tutaj nie jest nam potrzebny płyn Lugola, tutaj jest nam potrzebny siorbik. Dokładnie, będzie nam potrzebny siorbik, a żeby go zrobić, jest potrzebna m.in. łza ghasta, więc muszę tutaj poszukać ghasta. I jak znajdę ghasta, to wtedy mam nadzieję, że mi dropnie z niego ta łza. Pójdźmy może do góry troszkę. Tu jakieś pigmeny chodzą. Żebym też potem sobie nie zgubił portalu. Jak na razie ghasta nie widzę. Nie wiem, czy w sumie w Netherze też mamy border, ale chyba tak. Przynajmniej jeszcze nie spotkałem się. A już trochę byłem, skoro mam czaszkę Withera. Okej, jak na razie nic nie widzę, no to może zrobimy sobie cięcie. Jak znajdę już ghasta, to widzimy się i będę się z nim klepał. Dobra, mordeczki, znalazłem ghasta, zobaczcie, mamy go tuż nade mną. Spróbuję go uszczelić z tej kuszy, lecz wydaje mi się, że... O, trafiłem go. Dobra, myślałem, że go jednak nie trafię, bo będzie za wysoko. Troszkę tutaj nisko jestem. Przynajmniej nie ma dookoła mnie tak dużo lawy. No i ja bym chciał, żeby on tu jakoś do mnie podleciał niżej, bo no powiem wam, że trochę ciężko będzie. Dobra, strzelmy z niej. Leży! Zszedł na dwa hity. Dobra. Spada. Jest! Nie, myślałem, że to jest łza ghasta. Nie wierzę, na dwa hity zszedł. No to easy, dobra. Szukam kolejnych ghastów i widzimy się, jak znajdę kolejnego. Okej, mordeczki, mamy kolejnego ghasta. O nie, czemu on znikł? O, jest, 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 jest. Dobra, mamy ghasta. I czy uda mi się w niego trafić? Zaraz zobaczymy. Niech on tak daleko nie lata. Proszę się tu, panie ghaście, cofnąć. Dobra, strzelamy dosyć wysoko. Dostał. Ale dźwięki robi. Co to było? Dobra, strzelamy w niego znowu. Dostał. I...
To wpadło do lawy. Nie, jest tam, jest tam. Jest tam ta kulka. Muszę się tam jakoś dostać. Nie chcę marnować tych bloków lawy. Magmy znaczy. Więc nakopię trochę tego i spróbuję tam wbić. Dobra, mordeczki, wbiłem tutaj. Jak widzicie, mamy expa, lecz niestety łzy znowu nie ma. Chyba że tutaj spadła, lecz nie widzę jej, więc chyba niestety znowu jej nie mamy. Więc szybkie cięcie i czekamy, aż kolejny ghast tutaj przyjdzie. Powiem wam, że szukam już tego kolejnego ghasta jakieś 10-15 minut i nie widzę żadnego. Znalazłem fortecę, w której już byliśmy, więc co do fortecy to nie będę się pchał, więc może wrócę w stronę portalu i jak znajdę jeszcze jakiegoś ghasta, to wrócę do was. Okej, mordeczki, mamy ghasta i to tuż obok portalu. No, gaście, dawaj. Idź troszkę do góry. Pacnę cię raz. Nie! Na hita. Ale nic z niego nie dropnął. Najgorzej. No kurde, jest to dosyć ciężkie, więc na pewno zajmę się tym poza odcinkiem. Okej, mordeczki, znalazłem już tutaj portal. Jak widzicie, jest on tutaj przede mną, więc już tam biegniemy. No i niestety polowanie się nie udało. Nie wiem w sumie, jaka jest szansa na dropnięcie łzy ghasta. Zabiłem 3 ghastów dzięki tej kuszy. W sumie ona jest mega OP, więc myślę, że jeśli ktoś tu będzie na serwie, wrócimy jeszcze do tej fortecy, którą wam pokazywałem i coś tutaj ciekawego zrobimy. Dobra, nie wiem, czemu tu są w ogóle dwa portale obok siebie, to tego nie ogarniam kompletnie. Ale okej, wychodzę obok mnie, obok mojego domku. O, są buraczki, więc może zbierzmy sobie buraczki. Powiedzcie mi, po co masz aż tyle bloków magmy? A więc powód jest bardzo prosty. Postanawiam zrobić sklep tutaj i będzie on z bloków magmy. Będzie na pewno z tego odcinek, więc jeszcze nie mówię wam, z czego będzie, co będę sprzedawał w tym sklepie. I też planuję zrobić farmę villagerów, tylko problem jest taki, że ja mam golemy, jak widzieliście. I ja miałem zombie villagera, znalazłem zombie villagera. No i sobie myślę, ty no spoko, niech on mnie goni. Podchodzę do chaty, otwieram drzwi. Zapomniałem, że mam golemów, no i te golemy go po prostu zmieciły i nie mam już tego zombie villagera, więc jak znajdę kolejnego, to sobie... Wow, ile nasion. To sobie go uleczę.
I jeszcze na pewno będę polował na łzę ghasta. Ten odcinek myślę, że zbyt długi też nie będzie. Będzie na nim, jak szukamy tej łzy ghasta, lecz niestety nie udało nam się jej znaleźć, więc przypominam wam o zostawieniu subskrypcji na moim kanale oraz łapeczki w górę pod tym filmem. Koniecznie walnijcie subika z dzwoneczkiem, ponieważ będą też live'y dosyć często z wypasionej doliny. Okej, poszedł spać Kubox. Dlatego polecam wam zostawić subika z dzwoneczkiem. A ja już wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle w tym odcinku. Ja już się z wami żegnam. Cześć.